Cześć dziewczyny, dzisiaj pokażę Wam kolor dwanaście H marki Henry Margu na przykładzie peruki Michele. Dlaczego pokazuję Wam ten kolor? Ponieważ jest to typowy ciemny blond, raczej stonowany, troszkę popielaty, trochę beżowy, czyli taki kolor, o który bardzo często pytacie. Pokażę Wam z bliska. Kolor dwanaście H jest kolorem stonowanym, tak jak powiedziałam. Ma sporo takiego beżu, ma też jaśniejsze pasemka, które może tutaj będą bardziej widoczne. Nie posiada odrostu. Jest to kolor, który jakby bardzo często wybieracie poprzez po prostu swój naturalny wygląd. Bardzo ładnie to wygląda, ale pokażę Wam może po prostu, jak to wygląda, zakładając na głowę. Wtedy będziecie w stanie więcej powiedzieć na ten temat, czy jest to kolor, którego po prostu poszukujecie. Jest to bardzo fajny kolor, ponieważ nie jest to kolor, który, który wpada w rudości, czy w brązy, czy w blondy. Jest to coś właśnie takiego pomiędzy. Jeśli chodzi o samą Michele, no to też jest, też jest super peruką, bo tak jak widzicie, korona jest większa, tą koronę możemy sobie nawet jeszcze powiększyć, wkładając w ten sposób. No, możemy też sobie ją przygładzić, wtedy ta objętość jest zmniejszona. Mamy grzywkę po tej i po tej stronie, więc jakby cały przód jest zasłonięty i ta grzywka nam nie opada, czyli jest, jest wygodna, nie będzie nam lecieć nic w buzie. E, mamy tak, cały bok mamy zakryty razem z uszami, tył wygląda tak, on też jest dłuższy. Tutaj też jest wszystko zasłonięte i e, uważam, że to jest właśnie fajne w peruce Michele, bo to jest taki też bob, ale jest dość mocno cieniowany z większą koroną, bo te włosy są mniej więcej najkrótsze tutaj na, na koronie, mniej więcej tej długości. Fajna peruka. Może nie mój kolor, ale peruka sama w sobie jest naprawdę fajna, bardzo kobieca. Nie tylko dla starszej pani, ale też dla kogoś młodszego. Oczywiście w naszym sklepie mamy też Michele w innych kolorach, więc bardzo serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.